The heat under sunshine pylons we'll meet while rain is falling.
Witają się z Państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Będziemy mieli dziś zaszczyt komentować dla Państwa ten mecz, który już za chwilę się rozpocznie.
Świetnie teraz powalczyli, ale górą obrońca, który odebrał piłkę. Karagunis. Lockheed. Hillen. Aristeas. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Nelson. Przegrał ten pojedynek obrońca, no i napastnik przy piłce. Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Będą wrzucali piłkę w okolicach pola karnego rywala. To może być niebezpieczne. Przekazał piłkę partnerowi. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Celnie, dobrze. Może być groźnie. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Szansa! No gdyby nie on, byłby gol. Ciolis oddaje piłkę koledze. Opuszcza piłka boisko, rozpocznie bramkarz. Elliot. Skuteczna interwencja obrońcy. Ciolis. Aristeas. Karagunis. Ciolis. Dośrodkowuje. Aristeas. Brawo, pierwszy gol w tym meczu. Prowadzą.
Ależ urwał się spod opieki i głową umieścił pięknie piłkę w bramce.
Znakomite zagranie, jak i cała akcja.
Szybko odzyskał straconą piłkę.
Fantastyczna interwencja.
Elliot. Ładna wymiana. No nie, to nie mogło zaskoczyć bramkarza. Nie musiał się nawet ruszać. Aristeas, Elliot. Ryzykownie, ale udanie. Ładnie odebrał mu piłkę. Troszkę był spanikowany, ale zdołał wybić na aut. Za moment wznowią wrzutem z autu. Obrońca przechwytuje dośrodkowanie. Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. Lockheed. Z łatwością uwolnił się spod opieki. Ale znakomicie odzyskał.
Co za ambicja i zaangażowanie.
Piłka opuściła boisko i rozpocznie bramkarz. Katsuranis. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Pięknie podał. Strzela! Brawo! Gol! No najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień. Drugi gol w tym spotkaniu. Dobrze próbował, ale stracił. Karagunis. Uderzenie głową. Poniosły go emocje, ale dobre wybicie. Ależ piękne podanie. Celnie do partnera. Obok bramki.
Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. Nie czekali i już zaczęli. Dobre rozegranie. Elliot. Strata w ataku. Elliot. Tziolis. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Aristeas. Jest przy piłce i może dośrodkowywać. Może być groźnie. No, umiejętnie przejął teraz obrońca. No, dobry odbiór po stracie piłki. Kolejny gol, można powiedzieć, że jest to pogrom. Mamy powtórkę kolejnej ich bramki. No, jest to jednostronne spotkanie.
Rywale nie tylko nie potrafią dotrzymać im kroku, ale już w tej chwili zaczyna się pogrom.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia. Hillen. Nelson. Pierwsze 45 minut za nami. W pierwszej połowie oglądaliśmy grę do jednej bramki. Jak myślisz, Włodek, czy po przerwie coś się zmieni?
Trochę ironizując, po zmianie stron pewnie będzie znowu gra do tej drugiej bramki.
Sędzia rozpoczął drugą połowę tego bardzo jednostronnego spektaklu. Arbiter podyktował rzut wolny. Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Grecy. Katsuranis. Aristeas. Mamy rzut wolny. O, minimalnie na spalonym, no ale spalony. Karagunis. W ostatniej chwili przejęli. Bardzo dobre podanie.
Będzie szansa na bramkę. To nie było dobre zagranie. Stracili piłkę. Lockheed. Elliot. Ach, już wydawało się, że upadnie, ale dobrze, utrzymał się na nogach. Dobra interwencja bramkarza, ale piłka dalej w grze. Nie dał sobie odebrać piłki ładnie. Out. Za chwilę rozpoczną od wrzutu. Katsuranis. Po raz kolejny w dzisiejszym meczu niecelne podanie tego zawodnika. Rzeczywiście dobre podanie. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Pięknie uderza. Brawo, brawo. Świetnie broni tę trudną piłkę. Wspaniale przechwycił. Tziolis. Stadio delle Alpi został wybudowany w 1990 roku na potrzeby Mistrzostw Świata w piłce nożnej, których Włosi byli gospodarzami.
Co ciekawe, po 2 latach budowy największą trudnością okazało się nie budowanie, a nadanie nazwy dla nowej areny piłkarskiej. Wtedy pomyślano o Alpach, u podnóży których leży Turyn. Zresztą do dziś na tym stadionie bywa zimno.
Aristeas.
Υπενθυμίζουμε ότι βίαιες συμπεριφορές εντός του σταδίου δεν είναι επιτρεπτές.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Βία και παραβατική συμπεριφορά έχει ως αποτέλεσμα την αποβολή από το γήπεδο και πιθανές ποινικές διώξεις.
Tziolis. Lockheed. Przeciwnicy przejęli. Nelson. Hillen. Elliot. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Katsuranis. Ładne podanie. Karagunis. Piłka chodzi jak po sznurku. Ale udanie broni.
Nareszcie zachował się jak na bramkarza przystało.
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Lockheed. Elliot. Hillen. Kapitalnie bramkarz, ale to nie koniec akcji. Podał ją. Może dośrodkować. Dograł w pole karne. Dobrze to przechwycił. Wznowią grę rzutem rożnym.
Trenerzy obu drużyn dokonują zmian. Uwaga, zacentrował w pole karne. Zmiana wyraźna ustawienia na bardziej defensywne. Piłka wciąż w grze. Wicelich. Dobra interwencja obrony. Uderzenie na bramkę, ale niestety niecelne.
Cała ławka rezerwowych poderwała się z miejsc.
Karagunis. Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie. Podanie. Nie udało się podwyższyć i tak już wysokiego prowadzenia. To już końcówka tego jednostronnego meczu. Sędzia pokazuje gwizdek i mamy rzut wolny. Brawo za to podanie. A to będzie rzut wolny. Szkoda, niecelnie. Lockheed. I kolejne znakomite podanie.
Naprawdę dzisiaj cały zespół gra dokładnie.
Sędzia dyktuje rzut wolny. To może być ich ostatnia szansa. Absolutnie słuszna decyzja sędziego, atak na nogi, nie na piłkę i czerwona kartka.
Bardzo niebezpieczny faul i nie pozostawiał sędziemu wyboru.
Katsuranis. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Ależ teraz ryzykował tym ślizgiem w polu karnym. Po tym odbiciu od słupka piłka wychodzi poza boisko.
Oddał piłkę. Jest dośrodkowanie. Nie złapał tej piłki, będzie niebezpiecznie. Aristeas. Czy to wykorzysta? I kolejny gol. Wysokie prowadzenie. Sprawiał im dzisiaj mnóstwo kłopotów. Sprawił kłopot po raz trzeci. Hat-trick.
Widzimy teraz, jak wymanewrował obrońców, zanim zdobył bramkę.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska. No, kolejne udane przejęcie. Karagunis. Czysto odebrał tę piłkę, atak nie powiódł się. Skuteczna interwencja, ale na pewno nerwowa. Podał do partnera. No, będzie gol? Strzał, ale prosto w rywala. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Dobra główka. Mecz zakończony. Wygrana 4-0 i słowa uznania dla zwycięzców. Ależ to był mecz, zgodzisz się, Włodek, szkoda, że się skończył.
To rzeczywiście dzisiaj było coś niesamowitego. Takie mecze ogląda się z zachwytem. Wspaniała postawa zwycięzców.
Pasjonująca walka już zakończona. Aż wierzyć się nie chce, że to już koniec tego spotkania. Moglibyśmy patrzeć i patrzeć, no i delektować się ich grą. Przychodzi mi tylko pożegnać się z Państwem, a więc dobrej nocy. Komentował ten mecz Dariusz Szpakowski.
Al derecho de copia le queda medio compás. Sampléame, hoy lo canto alto y claro. Y si alguien se ha molestado, que nos quiten lo bailado.